Około stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy unikalnych użytkowników odwiedziło portal w marcu. Dla redaktora naczelnego L C A kropka P L Pawła Jantury to powód do dumy i satysfakcji.
No tak, przyznam się, że trochę nie spodziewaliśmy się. No w siedmioletniej historii to nasz najlepszy wynik, z czego oczywiście się bardzo cieszymy. Nie spodziewaliśmy się, że taki nagły wzrost nastąpi. Jeszcze kilka, no jeszcze w ubiegłym roku to wahało się na wysokości sto dwadzieścia do stu trzydziestu tysięcy. Teraz nagły wzrost. Bardzo się cieszymy. No to efekt na pewno ciężkiej pracy naszej redakcji. Jako redaktor naczelny chciałbym dzięki uprzejmości telewizji dami serdecznie podziękować całej załodze L C A kropka P L za, za tą wzmożoną pracę.
Ponad osiemdziesiąt tysięcy użytkowników odwiedziło w marcu dział Fakty. Większa liczba ludzi czyta także informacje motoryzacyjne oraz kulturalne. Paweł Jantura dodaje, że nie ma pojęcia, dlaczego akurat w marcu udało się pobić ten rekord.
Przyznam się szczerze, że nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Naprawdę nie wiem, trudno powiedzieć, trudno to zbadać. No, na pewno będziemy jeszcze wnikliwie analizować te statystyki i zastanawiać się, dlaczego akurat w tym miesiącu, ponieważ no, sądzę, że przez dwanaście miesięcy w roku równie solidnie pracujemy.
Zwiększona liczba użytkowników wpłynęła także na reklamodawców.
Oczywiście bardzo to odczuliśmy, dostajemy ostatnio więcej zapytań, dużo więcej, zdecydowanie więcej zapytań od reklamodawców. Pozostali reklamodawcy, ci nasi stali, są zadowoleni, chwalą wyniki reklam. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, jesteśmy dumni.
Największą liczbę odsłon portal miał w listopadzie ubiegłego roku, ponad dwa miliony. Tego rekordu tym razem nie udało się pobić.